Powitać, powitać Państwa, łuf łuf. Z tej strony Piesełał, a to kolejny odcinek z gry Surviving Mars.
Sector scanned.
Odcinek, uwaga, uwaga, trzydziesty pierwszy.
The times of challenge are upon us.
Y, dzisiaj w odcinku będzie się działo wiele rzeczy, zwłaszcza że Metatron y, wzywa nas.
We are chosen to represent all humans and face the trials of the monolith. If we prove worthy, we will be rewarded.
Jak słyszycie, lektor do nas mówi, więc odezwę się w momencie, kiedy lektor będzie cicho.
But if we fail,
A, no tak. Powiedziałem, że cicho i lektor przestał się odzywać. Jak to standardowo. No, dzisiaj w odcinku właśnie dostajemy informację, że Metatron wezwanie. Zobaczymy, o co chodzi. No i co? Zapraszam was do lajkowania, subskrybowania kanału, aby być na bieżąco. No i pamiętajcie, że to od was zależy, czy ten kanał się będzie szybciej rozwijał, czy wolniej. Ja dziękuję wam za aktywność, jaką aktualnie mam dzięki wam. Naprawdę super jesteście. I pamiętajcie, nie zmieniajcie się, bądźcie sobą. No i miłego oglądania. Przechodząc do odcinka, postawiono przed nami wyzwanie. Wybrano nas przedstawicieli e, całej ludzkości, którzy będą musieli stawić czoła próbom zesłanym przez monolit. Jeśli okażemy się tego warci, zostaniemy wynagrodzeni. Lecz jeśli zawiedziemy, to nie wiemy, co się stanie. Metatron, jak e, tak monolit pragnie być nazywany, istnieje po to, by odwiedzać i wystawiać na próbę inteligentne gatunki w całej galaktyce. Podda nas testom i sprawi, że zdamy sobie sprawę z tego, czy jesteśmy godni miejsca wśród istot podbijających kosmos. Gwiazdy są zimne i zgorzkniałe, a w przestrzeni czeka nas wiele niechcianych okazji i niebezpieczeństw. Musimy dowieść, że potrafimy zrozumieć każde środowisko i każdą sytuację, że będziemy w stanie w nich przetrwać i rozkwitnąć. Nie ma, Metatron nie dba o to, czy chcemy być poddani próbie. Przybył, aby po prostu obwieścić nam początek prób, żebyśmy mogli się przygotować. Boję się, dowództwo, yy, muszę, ale zrobię wszystko, żeby przez to przejść. Cel: kolonia zostanie poddana serii prób. Metatron będzie tworzyć fale anomalii, które sprawdzą twoją pomysłowość i determinację. Adaptuj się i przetrwaj. Skutek dary anomalii o ograniczonym czasie istnienia, po ich zaktualizowany otrzymasz nagrodę za swoje wysiłki. Dobra. Eee, będzie ciekawie. Mm, rzucił nam wyzwanie. No dobra, będzie bardzo dziwnie się to działa. A my to jeszcze rozwijamy w ogóle kolonię. Wow. Eee, niestety tego radia nie możemy używać ze względu na wiele rzeczy, jakie jest. No, wiecie. Parę pierdół tam się przyczepia.
Anomaly found.
Nowe anomalie. Okres ważności. O. Skany wykryły odczyty nas trzeba to zbadać yy, eksploratorowi terenowemu, aby to zbadał. E, już tutaj jedzie chyba eksplorator terenowy.
Taką mam nadzieję oczywiście. No dobrze, mamy cementu trochę. Mm, rozbudowaliśmy co nieco tego i owego. Więc... Mm, okres ważności. Mm, gdzieś tutaj mamy naszego badanego. Hmm, gdzie tutaj mamy nasz skaner? Eksplorator tereno, terenowy. No ja nie chcę ściągać wszystkich na pewno. Yy... Musiał znaleźć tego drugiego gałgana. Taka prawda. No bo mamy tutaj okres ważności w nim, tak? Łazik safari. W nocy powinno ich bardziej być widać. Jakiś ruch. Tak myślę. Mam taką nadzieję. O, jedzie eksplorator sterowany, dobra. Jest. To ty tutaj zostajesz. W razie co. No i zobaczmy, co nam tam zleci gałgan. E, w tym czasie będziemy potrzebować paru rzeczy. Mm, nowych ludzi zwłaszcza. A rakietę pasażerską, która pomieści nam tu ludzi. Muszę zatrzymać na chwilę czas, żeby przeanalizować, ile będziemy faktycznie potrzebować osób do funkcjonowania tych wszystkich tutaj miejsc. E, no bo to taka prawda jest, że tutaj szkoła, mamy pach, szkoła, uniwersytet. No i będzie trzeba dać też tutaj e, wiele, wiele rzeczy. Dom edukacyjny, Marsjański Uniwersytet, tak. Bo tak on się nazywa. E, stragan spożywczy trzeba zlikwidować. E, postawimy ten straganik tutaj. E, stragan spożywczy, pach. Nie ten mały, tylko ten e, sklep spożywczy większy. E, plac ćwiczeń damy tutaj. I e, dom edukacja, Marsjański Uniwersytet, pach. Damy tu, ze względu na to, że tutaj będą się po prostu musieli ogarniać też. Eee, potrzeba nam tutaj botaników. Botanicy są szkoleni, ale widzę, że cholipka, brakuje nam tutaj ludzi. Nie ukrywając, że brakuje nam ludzi. Tak faktycznie, faktycznie braki mamy. Jest takie duże, poważne. Czterech botaników, jednego technika, trzech lekarzy, czterech naukowców, siedmiu strażników aż. To mi się zdaje, że jeszcze będę musiał dosłać tutaj parę osób. E, potrzebujemy aż siedmiu Kurde. Lekarz. E, naukowców to nie. Turysta. Turysta. Technik. Bez specjalizacji też. Naukowiec, e, lekarz, turysta. E, bez specjalizacji, botanik. Bez specjalizacji botanik, technik. Aha, i bez specjalizacji. O, strażnik jest. Strażnik i botanik. Wystrzel. Musimy przyjąć tutaj nową ilość osób ze względu na brak tego i tamtego. Więc to nie jest fajnie, no, że brakuje nam tego.
You're listening to Mars Official Radio with Panam Masculin, your first radio host choice with the best radio voice.
Postęp skanowania jest. Autopilot, dobra, super. Ogarnia się. Poleciała ta rakieta tutaj. To w tym czasie będziemy mogli ogarnąć jeszcze parę spraw. Yy, tutaj jest wybudowywany ten uniwersytet, a będzie bardzo, bardzo kosztowny. Taka prawda, że musimy bardzo zadbać o to, żeby ogarnąć to.
Anomaly analyzed.
Zbadano anomalię, dziesięć materiałów, wow. Daliśmy radę, to najważniejsze. Eee, domy. Domy, edukacja, kompleks mieszkalny. Dwa kompleksy mieszkalne tutaj sobie poradzą. Eee, taka prawda, że tutaj też potrzeba tych ludzi, tutaj, w tym miejscu.
Sector scanned.
Eee, bo on chce wyuczyć tutaj wszystkich. Tak? On chce wyuczyć tutaj wszystkich, e, a nie patrzy tylko i wyłącznie na te kopuły tutaj w okolicy. E, lekarze, naukowcy, strażnicy szesnaście nagle, naukowcy czterech. To nie e, lekarzy. Mamy niby. Tak, mamy lekarzy tutaj. Generalnie botanik. No tutaj wyślę tych ludzi tutaj też. Potem turyści, jak się znudzi turystom, wezmę ich do domu. Wezmę ludzi faktycznie tych tutaj potrzebnych. Bo to będzie faktycznie bardzo potrzebne. Wahadłowce. Czy chciałbym? No prawda jest taka, że kolonia by musiała być połączona ze sobą, żeby ludzie faktycznie mogli. E, to i to muszę włączyć, bo, no, bo ludzie będą przechodzić tu, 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 tu. Muszą funkcjonować jakoś. E, ulepszenie automatyzacja. Aha, dobra, to trzeba ulepszenie kupić. Okej. Okay. E, owoce. O, i ludzie pewnie lecą do pracy. Czy jak to tak wygląda? Nie, jedzenie jest rzucane.
Eee, owoce. Na początku będą rośliny okrywowe, potem będą owoce. Potem będą e, soja, tutaj będzie rzucana też. Dobra, jedzenie. Mm. Produkcja, eksklu-, e, no, rzadkich metali, koszt, konserwacja, pach. Tak, żeby zapylenia nie generować. O, wejście od tej strony dorzucę, fajnie, superancko będzie. Mm, beton, no w miarę, w miarę tutaj sobie daje radę. Napęd do produkcji pali-, tego, ale potrzeba nam właśnie paliwa będzie więcej. Będziemy przepalać, ale to warto. Napęd ekstraktora. Będzie przepalał paliwo na większą wydajność. Pyk. No i dwa. Ulepszenie. Pytanie, czy to ulepszenie będzie widoczne, jak będzie chodzić. To tam daje trzydzieści procent do produkcji? Tak. Daje. No tutaj bardzo już dużo wydobyło tego cementu. Z tego co widzę. A my zużywamy tego cementu fiu fiu. Na minusie mamy wodę. Dobra. Skoro woda jest na minusie, ulepszamy to. I ulepszamy to. Yy, woda. Podtrzymywanie życia. Oddzielacz wilgoci. Pach. I oddzielacz wilgoci jeszcze jeden. Pach. E, ci sobie wylądują. E, ok, turyści mogą przejść. E, to, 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 to tutaj przejdą, potem mm, jak będą odchodzić. Pragną wrócić do domu, dwudziestu dziewięciu pragnie wrócić do domu, więc po prostu będzie wymiana. Ok, turyści po czasie.
Welcome back to Mars Official Radio.
Aha, teraz dopiero turyści po czasie.
Due to the dynamic and irregular environment in schools, I was dissatisfied working as a teacher.
Bo chcą wrócić teraz do domu. No ja wiem, że chcą wrócić do domu.
Instead, I went back to the university and studied astrophysics.
Liczba pasażerów dwudziestu dwóch. No i się wymienią, taka prawda.
Physics is the science of matter, its motion, and its
New colonists have arrived.
Eee, pożegnanie z Marsem, ci wyjeżdżają, przybywający, koloniści, jakieś tam pierdoły.
behavior in space and time. Astrophysics is the science of things like dark matter, a form of matter that neither emits nor reflects electromagnetic radiation.
Ładuje się, okej.
We don't know if it really exists, but it helps us explain the irregular movements of galaxies.
Turyści po czasie, dobra, tam bla bla bla.
Hmm. It obviously doesn't get rid of all irregularities.
Eee, chcą wrócić do domu, no oni tutaj się już pakują.
After a little talk, it's time for a little music.
No i zapakowali, którzy chcą wrócić do domu, super.
That's regular.
Taki właśnie przybytek, wyjeżdżający turyści, dwudziestu dziewięciu. Wow, to dużo trochę tych turystów. Czy mamy ulepszone, że można więcej wziąć? Czy jeszcze nie? Chyba jeszcze nie mamy. Fuzja jądrowa! Jej, będzie lepszy prąd, nie będzie trzeba się męczyć. No dobra. Mm. Powrót na ziemię.
E, problem ze startem paliwo. Dobra, czyli czekamy, aż paliwo się ogarnie. E, ulepszenie jest włączone. E, produkcja na sola czterdzieści trzy, to dużo. Chodzi bardzo dobrze ta produkcja. Mm, ludzie tutaj będą. Szkolenie automat. E, aha, czyli automatycznie można szkolić. E, ale nadaje specjalizację najbardziej potrzebującą w twojej kolonii. Dobra, super. Mogę automatycznie to wybierać. Wow. Szkolenie automat. A ta tutaj się znalazła do nauki, widzę. <laughs> Koszowski, lecisz. Na ziemię musisz ogólnie się ogarnąć. Prawie miliard zdobyłem na za tych pierdołach. Zasobnik. Mm, od razu wysyłamy zasobnik z artykułami elektronicznymi ze względu na duży po prostu zużycie. E, fabryczka. Mamy tutaj jakiegoś mieszkańca nawet. O, strażnik. Strażnik. Jacyś ludzie tutaj już się pojawili nawet. O, wow. E, bo będę chciał w tych miejscach niektórych dorzucić faktycznie e, możliwość jedzenia taką, no naprawdę, naprawdę jedzenie potrzebne jest tutaj nam. E, dom, edukacja, blok mieszkalny. cztery, osiem. Żeby też ktoś tutaj sobie mógł mieszkać, faktycznie pracować tutaj w tych blokach, blokowiskach. E, ten staw wywalę. Amfiteatr mogę wywalić i to też mogę wywalić. Amfiteatr mogę dać gdzie indziej. Mm, bardziej kompleks mieszkalny wolę dać. No. Niszczenie będzie możliwe? trzy, cztery, jeden. Dobra. Budujemy.
Sector scanned.
Mm. Fuzja jądrowa.
Research complete.
Reaktor termojądrowy. Dobra. Mm, potrzeba nam tutaj kopuły, usługi w kopule. Amfiteatr. Aha, on potrzebuje trzech. Dobra. Czyli ten domek mogę wywalić. Dam sobie tutaj amfiteatr. E, budynki nie działają, budynki nie działają, bla bla bla. No tutaj się przygotowują tak naprawdę ludzie.
Resources are low.
Zmiana zatrzymana, dobra. Produkcja na sola mała, zasobów tego i tego. Okej.
Yy, produkcja. Mm, fabryczka elektroniki. Ona będzie musiała utrzymać całą kolonię. Taka prawda. Technicy, nie technicy, tutaj będzie naprawdę duży wkład osób potrzebny. E, tylko i wyłącznie wyspecjalizowani. O, cel e, jeden marsjański uniwersytet. Zbuduj fabrykę części. Okej. Jeden marsjański uniwersytet. E, nagroda. Marsjański uniwersytet dostaliśmy. Dobra. Mega kopuła trójkątna. Przeskanuj głęboko. Dobra. Wytwórz następującą ilość zaawansowanych. Dobra. To są też spoko sprawy. Wyląduj nam tutaj, gałganie. Czas bardzo szybko leci, widzę. Mm, paliwo na sola. Wzmocnienie. Dobra. Można dorzucić wzmocnienie. Będzie. W zależności od tego, jak paliwo jest po prostu. Zużycie. Nie, no to nie trzeba wzmocnienia instalować.
Resources are low.
Jak jest zużycie, dobrze. E, tutaj ulepszę. Tutaj ulepszone, ulepszone, nie ulepszone to ulepszamy. Wody dużo potrzeba, taka prawda. Dobra. Mm. Kompleksy mieszkalne, dom, edukacja, inteligentny kompleks mieszkalny. Trzy kompleksy tutaj powinny sobie poradzić. Super. Roboty usługowe mamy trzydzieści, czyli na pewno damy tutaj po środku, żeby funkcjonowało już cokolwiek. E, mamy dwóch botaników. E, automatyzację wrzucę, żeby to jednak zautomatyzować faktycznie bardziej. E, dobra. Automatyzacja. Czy farma? Do podtrzymywania życia. Farma. Ona farma potrzebuje trzech części. No dobra, fajnie, rozumiem. E, farmę tutaj nie damy. Tutaj bym mógł dać farmę jeszcze jedną. Lepiej tego jedzenia mieć więcej niż za mało. Racja, racja. E, przynajmniej betonu mamy i cementu mamy więcej. Jej, chociaż tyle. No tutaj bardzo szybko wyeksploatujemy te złoża, ale mech, ujdzie. Fuzja jądrowa została wykonana, tak. Dobra, super. Eee, na pewno chciałbym coś, co zwiększało... O, eee, przewożą więcej kolonistów. To się nam przyda. Eee, wydajność zwiększona o dwadzieścia procent rafinerii i fabryk. Dobra. Eee, dobra, anomalie tutaj ogarnięte, te pierdoły są. To jest turyści, no tak, wiadomo. Teraz głównie ludzi tutaj wyślemy. Będzie nam potrzeba parę osób tego, parę osób tamtego. E, automatycznie to, co będą szkoleni, to będą szkoleni. No, potrzeba nam tutaj ludzi faktycznie. Może i nie... Renegaci w kopule. Dwóch renegatów mam w kopule. Aha.
Wyłączamy nocną zmianę na razie. Po prostu wyłączamy. Można będzie to rozwiązać pach, pach, włączyć pach i przenieść to tak. Pach, pach, pach. Renegat, aha, fajnie. Renegatem ktoś został, strażnik. Nie no, super. Woda jest, to jest, to jest. Dobra. Hmm, części maszyn są. To jest... trzynaście znowu mamy tylko i wyłącznie. Wow, szybko zużywamy. Zasobnik. Artykuły elektroniczne. Wystrzel znowu. Dobra, tamci dolecieli. E, rakieta pasażerska. Bez turystów. Potrzebuje e, ludzi. Czyli naukowca. Bez specjalizacji. Krzepa. Odporność psychiczna. E, bez specjalizacji. Nawet jakby było obżarstwo. Pracoholizm. Może być. Geolog. Może być. Turysta, e, geolog drugi. Brak specjalizacji, zamiłowanie do samotności, alkoholizm to nie. Krzepa, dobra. Turysta nie. Brak specjalizacji, zamiłowanie do hazardu ujdzie. Turysta i bez specjalizacji idą ludzie. Eee, tutaj było bez specjalizacji alkoholizm i zamiłowanie do gier. Do samotności, dobra, wystrzeliwuję ich tak czy siak, bo będą mi potrzebni. Będę mógł sobie e, iglicę w kopule zamontować sanatorium tutaj, żeby faktycznie usuwać e, wady kolonistów.
This is Mars Official Radio with Panem Public Service Escalin.
Albo mm,
We have a soundtrack just right for the blue sunset light.
no, leczą wady kolonistów za pomocą najnowocześniejszych technik, takie tam pierdoły. Dobra. Oni tutaj to wybudują za niedługo.
Anomaly found.
Ale prądu będzie potrzeba bardzo dużo. Kolejna anomalia. Jej. Do wybadania jest. Okedoke. Tutaj jest zamieszkiwane coś. Jedna osoba mieszka. Dobra. Yy, ulepszenie napęd ekstraktora, wzmocnienie prąd. Yy, dobra, paliwo, ale to tam wiadomo. Dobra. Yy, to, co jest najbardziej potrzebne nam tutaj, jest badane automatycznie. No bo oni będą mogli się przenieść, przeprowadzić, czy cokolwiek. Cement, cement. Dobra.
Sector scanned.
Sektor przeskanowany, brak zasobów. Okej. Hmm, co nam tutaj potrzeba jeszcze by było? Bo terraformowanie to na drugi plan, już troszeczkę dalszy. Woda jest. Zapas wody na cztery sola jest, w razie co. Okej.
Mamy tutaj dziewięciu turystów, dużo ich nie ma, ale musi nam wystarczyć. Ulepszenie jest, dobra, eee, coś tutaj potrzebowałem. Automatyzacja, aha, czyli potrzebuję na faktycznie dwóch mniej pracowników, dobra. Wydajność budynku trzydzieści. Eee, tutaj będzie najpierw okrywowe, potem będą owoce i w sumie owoce szły. Potem nasiona i nasiona mogą być też. Wyślę tutaj i powinno się to rozdysponować jako tako. Eee, to, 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 to. Postęp skanowania. No dobra, to zaczyna faktycznie wyglądać zaraz lepiej, moi drodzy. Jestem zaraz bardziej zadowolony z tego tytułu. To pach, do sprzątania. Jak tutaj złoże? Złoże jest bardzo mocno wyeksploatowane. E, wyłącz, włącz, takie tam pierdoły. dziewięćset jedenaście rzeczy. E, typu paliwo. Jest już. No dobra, nasiona, cement. Już tutaj się uspokoiło to, co jest najbardziej potrzebne w kolonii.
Anomaly analyzed.
O! Fajnie. Punkty są ok. Ja to lubię, lubię. Nie powiem, że nie. E, postęp według badań naukowych. Tych odzyskuję. Pach, papa, robię im. Nie będzie tutaj już tych badań. E, ze względu na to, że no, papa, nie potrzeba nam tego tutaj. Dobra. E, będziemy mogli za to postawić dom. Jakiś nieduży dom, ale dom. Inteligentny dom. Dom, pach. I dom postawię za to. I ci będą mogli się przenieść. Ładunek, trzy paliwa. Będę chciał też polepszyć e, generalnie. Nam tutaj parę spraw też. E, jeszcze jeden można wahadłowiec dobudować. Zużycie, energia, paliwo jest. Okej. Bo widzę, że koniec odcinka się nam zbliża. Dobra. Wydajność budynku jako tako jest już lepiej. Renegatów mamy dwóch. No pewnie ktoś tutaj nie pracuje w swojej kopule. Ale nie, specjalizacja odpowiadająca miejscu pracy i pracuje w swojej kopule. Okej, czyli pracują tutaj w swojej kopule. Ludzie się po prostu poprzenosili.
Tak. Okej, ludzie mogą lądować.
Sector scanned.
Pach, lądujemy. Czyli oni się przenieśli faktycznie na stałe? Ze względu na to, na to i na tamto.
I'm Panna Masculine, and you're listening to Mars Official Radio, your reliable source for the music you love.
Dobra. Tutaj najbardziej potrzebne po prostu rzeczy będą robione. Naukowcy zero. O, i naukowcy się tutaj przenieśli, mam, więc jestem zadowolony. O, i naukowcy tutaj pracują sobie, subcio.
New colonists have arrived.
Nowy turysta, nowych kolonistów przybyło dwunastu. To jest super sprawa. Eee, tylko tutaj mamy jedzenia trochę na pewno. Czy paliwo tutaj jest dostarczane? Tego nie wiem. Muszę dorzucić w takim razie magazyn. Skład paliwa. Pach. I pożądaną ilość trzydzieści standardowo, aby było na wylot rakiety też. Mm, dobra, napęd ekstraktora, wzmocnienie. A co do prądu? Mm, będziemy się zajmować raczej tym w następnym odcinku. Produkcja podstawowa dwieście prądu. Wytwarza duże ilości energii, ale wymaga robotników z pobliskiej kopuły. Yy, mi się zdaje, że tutaj ci ludzie będą tutaj mogli się ogarnąć. Zwłaszcza, że tutaj będzie na pograniczu tych dwóch kopuł. Artykuły elektroniczne będą bardzo potrzebne. Hmm. Oni tutaj powinni gdzieś iść, gdzie potrzebują iść. Faktycznie. Eee, przedszkole, stołówka. Mm. Wszyscy, ale geolog przyda się mi gdzie indziej. Pani geolog. Tak, pani. Mm, poproszę panią przenieść do budynku. Tutaj, ze względu na to, że tutaj będę pani sobie pracować głównie. Tu. Eee, pani geolog, dobra. Czy mamy jakieś jeszcze geologów? Pan geolog też. Proszę bardzo, tutaj się przenieść, wybierz cel. Pani lekarz tutaj pracuje sobie. Fabryczka elektroniki. Ulepszone wzmocnienie może być. Koszowski, wylatujesz. I to tyle było ciebie tutaj na razie. Yy, wzmocnienie, pach, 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 to, to, to. Tutaj potrzeba nam tylko wykwalifikowaną kadrę. Nie przyjmuję specjalistów. Dobra, super, można dać, że nie przyjmuję specjalistów. Znaczy się, to w czasie będzie potrzebne. Mm, siła bez ograniczeń, wyłącznie specjaliści.
E, dobra, to, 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 dobra, tutaj może każdy siedzieć, wyłącznie specjaliści. Wyłącznie specjaliści tam już się ogarnęli. Czy w tym miejscu też tylko i wyłącznie specjaliści? A marsjański uniwerek chodzi na maksa. Przyszli nowi ludzie, po prostu wezmę kolejnych ludzi też i dorzucę tutaj bez specjalizacji ludzi, pach, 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 pach. A ja wam, moi drodzy kochani, dziękuję za dzisiejsze oglądanie, za to, że jesteście, za to, że wspieracie ten kanał i za to, że dzięki wam ten kanał się tak fantastycznie rozwija. Zapraszam was ogólnie do lajkowania, subskrybowania kanału, aby być na bieżąco. No i co? Trzymajcie się tam ciepło, miło i bajo, pa!